Dzień dobry, ze mną dzisiaj Kasia Bielawska. Kasia jest laureatką konkursu przedmiotowego z języka polskiego. Dzień dobry, Kasiu.
Dzień dobry.
Kasiu, tak, wszyscy mówimy o tym, że odnieśliście, w ogóle klasa ósma odniosła bardzo duży sukces, bo bardzo wielu laureatów konkursów przedmiotowych właśnie w gronie ósmoklasistów. Ty, Kasieńko, jesteś laureatką języka polskiego. Powiedz mi, skąd ten język polski w ogóle w tobie się wziął? Kiedy poczułaś, że język polski to jest to?
E, chyba, chyba zawsze, nie wiem, jakoś tak po prostu odkąd byłam nawet w tych pierwszych, drugich, trzecich klasach zawsze um, tak się bardziej skłaniałam właśnie ku stronie e, tych przedmiotów humanistycznych, zawsze lubiłam czytać, zawsze lubiłam pisać i e, po prostu jakoś tak, po drugie moja mama jest polonistką też, <laughs> więc e, myślę, że też po niej trochę mam.
Mhm. To jest miód na moje polonistyczne serce, bo ja też jestem polonistką i nie ukrywam, że też właśnie nauczycielka, nauczycielka języka polskiego z mojej podstawówki jakoś tak to wszystko we mnie wpompowała, że później już kierunek humanistyczny w liceum, filologia polska, później, więc tak to się potoczyło. A jakie ty masz plany? Też masz plany związane z językiem polskim na przyszłość?
Nie wiem jeszcze. Jeszcze jestem, na razie to jest tak po prostu dla mnie ciężki temat, po prostu nie wiem do końca, co chcę robić, jak chcę robić. Nie wiem, czy będę rzeczywiście polskim się zajmowała tak um, zawodowo, natomiast no, zawsze czytam dla siebie, piszę, coś tam robię, także ten polski zawsze jest. Niekoniecznie, nie wiem, czy jeszcze, nie jestem pewna, czy to będzie właśnie taka ścieżka, że rozszerzony i tak dalej, ale no jakby <laughs> tego się nie da po prostu tak zostawić, także
Wiesz, ale ten język polski jest na tyle takim ogólnym, fajnym tematem, że tak naprawdę jeśli ma się świadomość języka polskiego, jeśli lubisz czytać, to tych kierunków tak naprawdę przed tobą jest ogrom i to jest największy nasz atut, tak? Yy, właśnie nas polonistów, że jeśli mamy otwarte głowy, otwarte serca, to pójdziemy tam, gdzie tylko będziemy, yy, dokąd, dokąd tylko nas zaprowadzi po prostu yy, nasze serducho i nasza przyszłość. Ale tak, mówisz o tym, Kasiu, że jeszcze nie do końca wiesz, co, czy ten polski rozszerzony, czy nie, ale to jest jednak jakiś czas decyzji teraz przed tobą, tak?
no jeszcze jest.
Mhm.
Jest i strasznie mnie to stresuje, dlatego czuję, że po prostu zegar tyka, no bo zostało, nie wiem, dwa miesiące, coś takiego. I e, ja od dwóch lat gdzieś tam sobie mam jakieś pomysły, ale co chwilę się one zmieniają i, i najgorsze jest to, że po prostu czas się kończy, więc no zobaczymy, co ostatecznie wyjdzie, no.
Ja jestem przekonana, że wyjdzie wszystko dobrze i wyjdzie tak, jak ma wyjść, bo to wiesz, każdy, każdy czas jest dobry i, i niektóre decyzje podejmuj, podejmuje się też właśnie w odpowiednim momencie czasowym, także ja to jestem pewna o twoją przyszłość. Ale wrócimy jeszcze na chwilę, Kasiu, do polskiego i do tego konkursu przedmiotowego, bo on chyba ułatwia sporo już na tym etapie, prawda? Stres jest trochę mniejszy, na egzamin z, z polskiego już
Tak.
Tak, zdecydowanie.
Za tobą? Mhm.
Tak. No to było trochę, ja troszeczkę postawiłam wszystko na jedną kartę, bo jeśli w tym konkursie nie udałoby się zdobyć tego tytułu laureata, to teraz miałabym naprawdę dużo więcej stresu niż w ogóle gdybym nie brała udziału w tym konkursie, ale że zaryzykowałam, no jak to nie ryzykuje, ten nie pije szampana, więc, yy, więc teraz wyszło tak, że po prostu tego stresu mam naprawdę dużo mniej, bo wiem, że też się nie muszę tak stresować tymi egzaminami yy, końcowymi, bo wiem, że no, już jestem w jakimś tam stopniu, jestem do przodu i po prostu mam już coś, co po prostu nie tylko te egzaminy będą decydowały o, o tym, o moich planach dalszych i o tym, czy się gdzieś dostanę, czy nie, ale no przede wszystkim ten laureat, także naprawdę bardzo się cieszę i, i to jest bardzo duże ułatwienie i naprawdę to dużo stresu ze mnie zdejmuje.
Tak jest. <laughs> Mhm. To prawda, bo jeśli piszemy te egzaminy właśnie w siódmej, w ósmej klasie, no to też tak naprawdę nie mamy nic do stracenia, prawda? Natomiast jeśli już później przystępujemy do tego egzaminu ósmoklasisty i czujemy tę presję i wiemy, że od tego zależy wszystko, to też, to też, to też jest trudniej.
Tak.
Natomiast umówmy się, że konkurs przedmiotowy z języka polskiego to jest trudna sprawa. Gramatyka czy literatura? Po której stronie twoje serce bije mocniej? Co wolisz?
Literaturę chyba.
Literaturę, tak, ona jest taka bardziej otwarta, pozwala na interpretację.
Tak.
A powiedz mi, Kasiu, jeszcze o jakichś twoich zainteresowaniach. To znaczy wiem, że język polski, natomiast co jeszcze? Co jeszcze interesuje Kasię Bielawską?
Fotografia, ale to tak, tak nie do końca profesjonalnie, tak bardzo amatorsko. Planuję się kiedyś w to bardziej zagłębić, ale to zobaczymy. Na ten moment też się trochę bardziej zajęłam montażem filmów.
Świetnie.
I no oczywiście czytam
Co teraz czytasz, Kasiu, aktualnie?
Igrzyska Śmierci.
Igrzyska Śmierci. Cudownie, ja, ja jestem na etapie czułej przewodniczki i też polecam wszystkim kobietom tę, tę, tę lekturę. Kasiu, ja, to dla mnie jest ogromny zaszczyt móc, móc z Tobą rozmawiać, dlatego że ja obserwowałam Cię na korytarzach Akademii SOWARD i od Ciebie zawsze był taki spokój, taka skromność, a mamy tutaj, proszę Państwa, naprawdę bardzo uzdolnioną dziewczynę, przed którą jestem przekonana, drzwi kariery stoją otworem. Jeśli fotografia, jeśli montaż filmów, jeśli polski, jakoś tutaj widzę Cię w jakimś, w jakimś po prostu świecie mediów za niedługo. Jeśli to tylko będzie Twoje marzenie, to absolutnie tego Ci życzę. Trzymam za Ciebie bardzo mocno kciuki i cieszę się, naprawdę bardzo się cieszę, że było mi dane Cię poznać. Dziękuję Ci bardzo za tę rozmowę.
Dziękuję również.
Do zobaczenia. Dziękuję.